Gdańsk Śródmieście, Szafarnia pięć. Apartament o powierzchni siedemdziesięciu metrów kwadratowych. Mieszkanie w pełni wyposażone, gotowe do zamieszkania z całodobową ochroną. Apartament. Luksusowy siedemdziesięciometrowy apartament usytuowany jest na drugim piętrze, na osiedlu zamkniętym z dwudziestoczterogodzinnym monitoringiem, które daje bezpieczeństwo i wygodę, ponieważ znajduje się zaledwie minutę od głównych atrakcji Gdańska. Nieruchomość została wybudowana w roku dwa tysiące ósmym. Ogromnym atutem apartamentu jest jego położenie przy marinie jachtowej na Starym Mieście. Zaledwie osiemset metrów do fontanny Neptuna i Długiego Targu, gdzie znajdziemy wszystkie atrakcje oraz dużo restauracji. Apartament znajduje się przy hotelu Podewils, nieopodal Polskiej Filharmonii Bałtyckiej, około dwieście pięćdziesiąt metrów, Muzeum Archeologicznego czterysta metrów, dziewięćdziesiąt metrów od Centralnego Muzeum Morskiego. Obiekt jest oddalony o jeden i pół kilometra od Zielonej Bramy i Długiego Pobrzeża. Odległość od gdańskiego lotniska imienia Lecha Wałęsy wynosi dziewiętnaście kilometrów. Dziękujemy za obejrzenie tego znakomitego apartamentu znajdującego się w centrum Gdańska. Po więcej informacji zapraszamy na stronę naszego biura nieruchomości w w w kropka villanos nieruchomości kropka p l.